Witam Państwa bardzo serdecznie w programie Niezwykli Polacy. Moim i Państwa gościem dzisiaj jest Maria Płonka, pomysłodawca i prowadząca program Maria in Paris. Witam Cię, Marysiu.
Witam wszystkich serdecznie również.
Maria, skąd do nas przyjechałaś?
Y, Ja jestem z Essen i od, od zawsze <laughs> mieszkam w Essen, więc tak.
Czyli, czyli urodziła się w Niemczech.
Dokładnie, urodziłam się w Niemczech.
Czym zajmujesz się na co dzień?
Na co dzień zajmuję się em, produkcją mojego e, s- e, programu Maria in Paris.
Cześć, nazywam się Marysia. Interesuję się sztuką, modą i interesującymi ludźmi. Z Paryża, z Warszawy, z Madrytu, z São Paulo, z Rzymu, z Seulu, z Tokio i z całego świata. Jeżeli Ciebie też to interesuje, oglądaj mój nowy program Maria in Paris.
A dlaczego Maria in Paris?
Dlatego Maria in Paris, bo uwielbiam Paryż i bardzo często przebywam w Paryżu, więc uważałam, e, że warto zrobić taki program na temat e, e, rzeczy, które mnie interesują, na przykład jak e, sztuka albo e, moda, więc takie coś w tym stylu. E, I ciekawi ludzie bardzo mnie inspiruje, więc postanowiłam zrobić program o tym.
Maria, a czy pamiętasz może kiedy nakręciłaś swój pierwszy odcinek?
E, Pamiętam, kiedy nakręciłam swój pierwszy odcinek, to też było w Paryżu, bo też e, większość e, odcinków też e, nie tylko w Paryżu nagrywamy, ale również w innych krajach, więc no, e, dużo się dzieje zawsze, <laughs> dużo e, ciekawych osób spotykamy.
Znalazłam sobie, żeby nie mogło mi tutaj zabraknąć. E, w moim zdecydowanie ulubionym miesiącu są piękne kolory. Aczkolwiek e, tutaj na przykład przed sobą trzymam e, na będzie to satyna jedwabna. Jest to piękna tkanina z różnych nadająca się na suknie i koszulę.
A mój pierwszy program był nagrany, jak mówiłam, w Paryżu i cały dzień po prostu był nagrań, więc bardzo dużo ciekawych ś- rzeczy się działo.
Bardzo
A jakie kraje jeszcze odwiedziłaś?
Odwiedziłam bardzo dużo krajów i em, no, w tym na przykład to była Brazylia, e, ostatnio Maroko to było. No, e, długo bym mogła wymieniać.
Mhm.
<laughs> Ponad dwadzieścia jeden krajów to było.
A, a który z tych krajów podobał Ci się najbardziej?
E, najbardziej to mi się podoba Francja, a na drugim miejscu Brazylia. Ale Francja jest na moim pierwszym miejscu, no bo Paryż, Cannes, no. A Brazylia dlatego, bo Rio de Janeiro, Kurytyba, przepiękne miejsca.
Co jest takiego właśnie pięknego w Brazylii?
No w Brazylii to sam, sa-, to samo słońce to jest piękne, więc, e, klimat, e, Brazylijczycy są, e, w-, zawsze mili, po prostu miło się tam spędza czas.
I atmosfera jest wyjątkowa.
Zapytałem Cię o Brazylię z tego powodu, że tak naprawdę do Paryża to możemy chwilę wsiąść pociąg czy samochód, <laughs> samolot i się dostać do Paryża, a jednak ta Brazylia jednak jest taka dla nas troszkę egzotyczna. A co to jest w Brazylii takiego na przykład, czego nie mamy tutaj, w Europie?
Są e, takie miejsca jak fawele, które są bardzo wyjątkowe, bo były e, na przykład e, Michael Jackson był na jednej faweli, która się nazywa Dona Marta, żeby na nią wejść, to jest też naprawdę niebezpieczne, ale to jest takie egzotyczne, więc tak, tak samo ciekawe jest zobaczyć takie miejsce, gdzie został na przykład teledysk Michaela Jacksona nagrany. Albo plaża Copacabana też jest bardzo wyjątkowym miejscem. Sama ta ulica, cała promenada jest po prostu przepiękna.
Jest tam też statua Jezusa, tak? W Rio de Janeiro.
Dokładnie. Statua Jezusa jest też w Rio de Janeiro, która została zaprojektowana przez Polaka. Przez Paula Landowskiego została zaprojektowana. A druga rzeźba od Paula Landowskiego jest też w Paryżu. Niedaleko katedry Notre Dame.
Jeśli chodzi na przykład o jedzenie, co mogłabyś polecić z Brazylii?
A z Brazylii, no to tak głównie jednego dania to bym nie potrafiła powiedzieć, no bo e, jak jestem w Brazylii, też tak jem różne rzeczy, więc nie zawsze brazylijskie, ale jeżeli chodzi, co lubię jeść w Brazylii, to mięso.
Mhm. Aha. <laughs>
I churrasco, to jest po prostu, to są restauracje, które sprzedają, no, jest w nich duży wybór mięs i oni chodzą z takimi różnymi takimi szaszłykami, gdzie są na, gdzie jest nabite mięso i e, na przykład oni podchodzą do ciebie do stołu i odkrawają ciebie tyle mięsa, ile byś chciał zjeść.
Mhm. O, to, to też bardzo, bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawe. I różne gatunki mięsa to też są.
I one są jakoś pieczone na, na ogniu, na grillu, czy...
Są grillowane.
A Brazylia też taki ciepły kraj, słynący też z owoców. Czy te owoce, które tam są dostępne tak naprawdę no, na miejscu, są jakoś smakowo inne niż tutaj, które docierają do nas do Europy?
Są o wiele słodsze, no bo one tam na miejscu y, są na słońcu y, i one po prostu tam dojrzewają, więc o wiele lepiej smakują moim zdaniem.
Mhm. A wróćmy też do, do twojego programu Maria in Paris. Yy, prowadzisz ten program w języku angielskim, tak? Z tego co...
W angielsku i polskim. To zależy, czy osoba, z którą właśnie rozmawiam, mówi też po polsku.
Mhm.
Dzień dobry, nazywam się Łukasz Wiącek, jestem kustoszem Muzeum Narodowego w Lublinie i jednym z kuratorów wystawy Tamara Łempicka Kobieta w podróży. Zapraszam serdecznie Państwa nie tylko do Lublina, ale również na program Maria in Paris.
Jeżeli osoba, z którą prowadzę akurat, znaczy rozmawiam podczas programu, mówi też po polsku, to staramy się nagrać odcinek po polsku i po angielsku.
Dodajmy, że Tamara Łempicka nigdy nie zamknęła się w tej konwencji. Tworzyła martwe natury, abstrakcje.
No to też bardzo, bardzo ambitnie. Jakie osoby spotkałaś takie, które Na przykład były troszkę, mogą być znane po prostu, którzy mogą być znani w takiej szerszej publiczności.
Z jednej z szerszych gron to będzie japoński e, właściciel firmy, która jest bardzo popularną firmą odzieżową w Japonii. I e, bardzo dużo osób e, nosi ich ciuchy i mają chyba ponad sto tysięcy followersów na Instagramie, więc są bardzo znani w Japonii i ogólnie też na całym świecie.
Hi, it's Shota. I just invited all, all of you guys to Maria in Paris.
Tym człowiekiem z Japonii rozmawiałaś w języku angielskim też, czy...
Dokładnie, w języku angielskim.
Bo znasz parę języków, tak? Pamiętam, że chyba uczyłaś się kiedyś też języka japońskiego, tak? Czy, czy koreański?
To był koreański.
<laughs>
<laughs> Koreański, no. Nadal się uczę koreańskiego i planuję też e, polecieć w tym roku do Korei, żeby przygotować następne odcinki z Maria in Paris, żeby e, to będzie jakby drugi sezon i przygotowuję się do tego też.
Mhm. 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 A co takiego ciekawego i szczególnego zapamię- zapamiętałaś ze swojego pierwszego sezonu programu?
Mm, Z mojego pierwszego sezonu najbardziej sobie z- mam zapamiętane to, że e, chodziliśmy na Fashion Week i tam często dużo ciekawych osób spotkaliśmy e, z mody, jak na przykład tą japońską firmę, o której właśnie mówiłam. E, tak samo też dużo koreańskich firm poznałam, na przykład e, z jedną e, designerką to się też już e, o- dogadaliśmy, że się spotkamy w Seulu i też zrobimy następny odcinek.
No to, to, to też będzie bardzo na pewno ciekawe i interesujące. A, a czy też poznałaś jakichś e, polskich projektantów?
E, Poznałam jedną polską projektantkę w Paryżu, e, która przepiękne ciuchy projektuje, nazywa się Monika. I z nią pierwszy odcinek też zrobiłam.
I był też nakręcony w języku polskim i angielskim.
Dokładnie.
Gdzie można oglądać twoje odcinki programów?
Moje odcinki programów można oglądać na YouTubie P P T V.
Prowadzisz też y, Instagram. Y, Co na nim pokazujesz?
W Instagramie moim, który się nazywa maria in kropka paris, e, pokazuję em, moje codzienne życie, można powiedzieć. E, jak jest to w Paryżu, to tak samo bardzo dużo em, ud-, rzeczy udostępniam na story, jak na przykład jest te, e, w Diorze albo, e, w innych e, luksusowych sklepach jak Chanel. Na przykład w Diorze jest to bardzo często na Avenue Montaigne, bo to jest też główny sklep Diora i często też e, pokazuję na przykład najnowsze torebki albo co jest teraz, e, takiego specjalnego w zlimitowanej edycji.
Czy masz jakąś taką osobę, y, którą, z którą bardzo byś chciała przeprowadzić wywiad, z takim, takim twoim marzeniem?
Więc, e, jedną z tych osób, k-, którą bym bardzo chciała przeprowadzić wywiad, to znaczy to jest, jest siedem osób w sumie, e, to by można było tak, e, zrobić wywiad, że z siedmioma osobami by się mówiło i to jest grupa B T S. To są moi najwięksi idole.
Mm, A, a czym oni się wyróżniają?
Oni są bardzo popularni w Korei, oczywiście, bo są też z Korei, ale też bardzo dużo fanów mają w Polsce.
Mhm. Też na przykład podróżując do Paryża, Gdzie jesteś ten, też na przykład prywatnie? Czy lubisz jakieś miejsca odwiedzać?
<laughs> Bardzo dużo miejsc, które lubię odwiedzać, na przykład e, najbardziej w Paryżu lubię pierwszą dzielnicę. E, osobiście to jest moja ulubiona dzielnica. E, jak pierwszy, pierwszy takie moje, od- jak pierwszy raz pojechałam do Paryża, tak e, że, że świadomie i tam mieliśmy najczęściej hotel, więc tam po prostu e, to był taki mój początek e, zafascynowania się Paryżem.
Mhm.
Więc e, pierwsza dzielnica to jest po prostu mój największy faworyt. Ale ogólnie też bardzo lubię dużo różnych galerii odwiedzać. Jak na przykład e, Palais de Tokyo jest bardzo popularnym miejscem, e, gdzie jest bardzo dużo wystaw, albo Galerie Perrotin, e, która jest akurat chyba w piętnastce, jak ja pamiętam.
Gdy jesteś w Paryżu, to co lubisz tam jeść?
Osobiście najczęściej lubię jeść koreańskie jedzenie. Jest też tak bardzo dużo różnych e, super restauracji koreańskich, na przykład w pierwszej, pierwszej dzielnicy, e, gdzie, gdzie bardzo często też przebywam, jak mówiłam. E, I tak samo niedaleko pierwszej dzielnicy też jest e, jednogwiazdkowa restauracja Michelina koreańskiego jedzenia, więc
Będąc też na przykład w Paryżu, czy chodzisz do jakiejś polskiej restauracji?
niestety w Paryżu polskich restauracji nie ma, ale jest e, polska naleśnikarnia, można powiedzieć. Oczywiście e, naleśniki to są e, francuskie krepy, ale prowadzona przez e, Polkę, e, która po prostu robi przepyszne naleśniki. W życiu takich pysznych nie jadłam. Na, one są, e, te naleśniki są na słodko i na słono, ale ja osobiście preferuję na słodko. Creperie nazywa się Creperie du Clou i jest w szóstej dzielnicy. Prowadzi ją Kasia.
Czy masz jakiś e, takiego swojego ulubionego naleśnika, którego jesz u Kasi?
Ja osobiście zawsze sobie personalizuję naleśnika, więc e, ja ogólnie to zawsze z bananem karmelizowanym, nutellą i truskawkami i e, gałką lodu. <laughs>
O, to bardzo, bardzo ciekawa mieszanka.
Tak.
Czy na przykład w Paryżu też są dostępne jakieś polskie na przykład piekarnie albo tym podobne rzeczy, żeby na przykład zjeść jakieś po prostu pieczywo zbliżone do nas?
Tak, więc są y, trzy piekarnie, y, które prowadzi też Polak, więc, y, ale oczywiście tam jest y, francuskie pieczywo jak bagietki, ale co czwartek y, są też y, pączki polskie i inne p- pieczywa polskie.
Mhm. Aha, to, to, to też taki bardzo fajny, fajny element.
I y, ją prowadzi Łukasz i bardzo często go odwiedzamy, jak jesteśmy w Paryżu.
Okej, czyli, czyli będąc po prostu w Paryżu, żeby dostać polskie pączki i polski chleb, najlepiej być w czwartek. <laughs>
<laughs> Dokładnie. Czwartek albo sobotę.
O, to to jeszcze lepiej.
Też w sobotę można.
To można się wybrać na długi weekend od, od czwartku do niedzieli na przykład.
Dokładnie.
<laughs> Czy lubisz na przykład chodzić pod wieżę Eiffla, mimo tego, że byłaś tyle razy w Paryżu?
Szczerze mówiąc, jak każdym razem, jak jestem w Paryżu, czuję się, jakbym pierwszy raz była. I po prostu e, wieża Eiffla dla mnie zawsze jest takim wow, że obojętnie ile razy ją nie widziałam, zawsze nagrywam filmik, robię zdjęcia, więc to jest taki po prostu standard dla mnie, że muszę zrobić zdjęcie, nawet jak ją już tysiąc razy może widziałam.
I za każdym razem od nowa ją odkrywam i jak się da, to próbuję zawsze pojechać na samą górę jeszcze. No i tata nie zawsze pozwala, ale zawsze jakoś się da przekonać. <laughs>
Aha, no to znaczy, no widać na pewno są przepiękne widoki, nie? Na, na Paryż z tej wieży.
Dokładnie, na cały Paryż. W nocy też wyjątkowo bardzo dobrze widać z wieży Eiffla. Przepięknie wygląda po prostu wtedy Paryż.
Mhm.
Wszystko ładnie oświetlone.
Znaczy jest ona jakoś specjalnie też oświetlona, czy...
E, Wieża Eiffla też e, tak samo jak e, jest już ciemniej, to e, co godzinę, to znaczy na przykład o godzinie dwudziestej i o dwudziestej pierwszej, dwudziestej drugiej, ona się świeci i po prostu mryga.
Mhm. Aha.
A, przez pięć minut tylko.
Mhm. No to też bardzo, bardzo ciekawe. A gdy jesteś, yy, gdy jesteś na przykład tutaj już na miejscu, gdy nie jesteś w podróży, nie kręcisz swoich materiałów, to co lubisz robić?
E, najczęściej to co tydzień mamy lekcje tańca, akurat K-popu, więc e, zawsze się uczę. E, I ogólnie też się uczę no, języków różnych, jak koreański, ale też uczę się francuskiego i portugalskiego brazylijskiej wersji.
A czym jest y, K-pop?
A K-pop to jest e, koreańska muzyka, to jest tak jak popowa muzyka amerykańska, tylko po prostu jest po koreańsku.
Mhm.
I najwy- najwyżej czasem w piosenkach też są angielskie słowa.
Wspomniałaś, że jedziesz do Korei Południowej i jakie tam miasta chcesz odwiedzić? Jaki masz plan na, na tą podróż?
W sumie to będzie dziesięciodniowa, do, dziesięciodniowy wyjazd. E, W sumie to będzie cztery dni będzie w Busan, a resztę sześć dni będzie w Seulu, więc ogólnie będę zwiedzać oba te dwa miasta i przygotować tam materiały.
Znaczy, no, na pewno będą to też ciekawe materiały, bo jakby nie patrząc, Korea jest to też jakby no dla nas Europejczyków jakby troszkę też inny świat.
Tak samo w Busan jest największy Starbucks na świecie, więc też na pewno tam <laughs> pojedziemy. Więc tak.
Czyli wy, wybór kawy z całego świata tak naprawdę.
Tak.
Marysiu, bardzo Ci dziękuję, że przyjęłaś zaproszenie
Dziękuję bardzo.
i mam nadzieję, że spotkamy się po drugim sezonie, gdzie już go ukończysz i opowiesz mi i naszym widzom o, o swoich niesamowitych przygodach.
Bardzo chętnie opowiem. Dziękuję bardzo.
Dziękuję Państwu za uwagę. To był program Niezwykli Polacy. Moim Państwa gościem była Maria Płonka, prowadząca program Maria in Paris. Zapraszam do, do śledzenia tego programu na YouTubie i na Facebooku i, oraz zapraszam na kolejny program Niezwykli Polacy w P P T V.